Szanowni Państwo, ostatni tydzień kampanii wyborczej do wyborów samorządowych zarządzonych na 7 kwietnia. Dzisiaj z drużyną Prawa i Sprawiedliwości, która startuje w wyborach zarówno na burmistrza Wschowy, jak i do Rady Miejskiej Wschowy, jak i do Rady Powiatu. Dzisiaj jesteśmy na tej konferencji. Gościmy dzisiaj panią europoseł Elżbietę Rafalską. Witamy serdecznie. Jest z nami radna wojewódzka Małgorzata Gośniowska-Kola. Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Jest kandydat na burmistrza Tomasz Kłosowski. Są kandydaci do rad, Rady Miejskiej, Rady Powiatowej. Szanowni Państwo, idziemy do tych wyborów, aby powiat wschowski dalej się rozwijał, aby również miasto Wschowa mogło się rozwijać. Mamy ambitny plan. Chcemy, aby te programy, które realizujemy, które w ciągu kadencji zrealizowaliśmy i które planujemy zrealizować, mogły być sukcesywnie wdrażane. Jako powiat wschowski realizujemy inwestycji na ponad 80 milionów złotych. To są różne zadania zarówno w placówkach oświatowych, jak i w infrastrukturze drogowej, ale chcemy również, żeby takowe programy mogły być realizowane zarówno w gminie, w mieście Wschowa i dlatego tak aktywnie działamy. Prosimy o Państwa głos. Cieszymy się, jest z nami Pani Minister. Pani Minister, proszę, oddaję głos.
Za nami święta wielkanocne, czas o nich zapomnieć, dlatego że to jest już ostatni tydzień kampanii. Chcemy pokazać, że każdy dzień tej kampanii jest ważny i każdy głos jest ważny, ale myślę, że też chcemy podziałać profrekwencyjnie i powiedzieć, że lokalnie dla wszystkich, dla których ważna jest sytuacja powiatu, sytuacja gminy, sytuacja województwa, po prostu jest ważne, żeby była bardzo dobra frekwencja. Mamy świetny program, bardzo dobrych, kompetentnych kandydatów. Mamy kandydata na burmistrza Wschowy Tomasza Kłosowskiego. Mamy kandydatkę sprawdzoną już przecież szefową klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Małgosię Gośniowską-Kolę. Mamy pana starostę, panie starosto. Ja myślę, że powiat tym swoim dotychczasowym działaniem zasłużył na reelekcję i zasłużył na to, żeby te dobre projekty, które do tej pory były realizowane w jakimś społecznym dialogu, żeby były kontynuowane. Chcę też powiedzieć tak trochę politycznie, że dla nas Prawa i Sprawiedliwości samorząd, każdy samorząd, niezależnie od tego szczebla, był zawsze solą ziemi. To tu rozwiązywane są wszystkie lokalne problemy związane z chodnikami, ścieżkami rowerowymi, drogami, szkołami, przedszkolami, żłobkami.
Te, które są najważniejsze dla nas wszystkich, te, które są po prostu blisko ludzi, dlatego te wybory są dla nas najważniejsze. Myślę, że ci wszyscy kandydaci, którzy są na tej konferencji tu z nami, są godni Państwa głosu. Bardzo proszę, żeby głosować na naszych kandydatów. Na pewno Państwo się nie zawiedziecie, a my jeszcze chcemy tą końcówkę kampanii ciężko przepracować, żeby powiedzieć, że pracą zdobywa się poparcie i że można liczyć na to, że będziemy pracować nie tylko w kampanii, ale szczególnie już będąc radnymi powiatu, radnymi gminy czy radnymi sejmiku. Życzę tu powodzenia, zwycięstwa w tej kampanii tu. No, pan starosta prowadzi ten cały sztab wyborczy, pracuje ciężko, więc naprawdę jeszcze raz proszę o Państwa głosy dla nas.
Dziękujemy pani poseł, dziękujemy bardzo. O zabranie głosu poproszę radną wojewódzką panią Małgorzatę Gośniowską-Kola. Pani Małgorzato, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, jest mi to niezwykle miło i to jest zaszczyt, że możemy w takiej drużynie prosić o Państwa głos. Ja się pozwolę do tych życzeń, do tych próśb pani minister Rafalskiej dołączyć. Myślę, że stawiamy na ludzi wiarygodnych, pracowitych. To jest nasza dewiza. Po raz kolejny startuję do Sejmiku Województwa Lubuskiego, bo przecież wszyscy wiemy, że te nasze małe ojczyzny są bardzo ważne. Wschowa jest bardzo ważna, powiat, ale i całe nasze województwo. Dlatego zapewniam Państwa, że to nie są głosy stracone. Kandydaci, którzy za chwileczkę będą po raz kolejny prosić o głos Państwa, myślę, że zasługują na szacunek, na to, żeby im zaufać i o ten głos bardzo proszę. Dziękuję.
Dziękujemy pani radnej, a o zabranie głosu poproszę kandydata do Rady Powiatu, pana Mieczysława Guzewicza.
Drodzy Państwo, cały czas to podkreślam, że dla mnie kandydowanie do Rady Powiatu z listy Prawa i Sprawiedliwości jest wielkim wyróżnieniem i wielkim zaszczytem, a moje odczucie wynika z faktu, że obiektywnie oceniając i obiektywnie patrząc, nigdy w historii od 1989 roku, w tym okresie przemian ustrojowych, dla naszego kraju, dla narodu, dla konkretnych osób nie zrobiono tak dużo, tak dobrych działań, jak właśnie w okresie 8 lat rządów Zjednoczonej Prawicy. I nie są to słowa propagandy, są to słowa wynikające z obiektywnej oceny faktów, jakie dostrzegamy konkretnie wokół siebie. I dlatego z tym pełnym przekonaniem, decydując się na kandydowanie, mamy za sobą argument konkretów, nie obietnic, tylko konkretów. Dlatego też ze swojej strony bardzo Państwa proszę, żebyśmy kontynuowali to dobro, które było realizowane Przez 8 lat rządów Zjednoczonej Prawicy właśnie w ten sposób, że będziecie Państwo mogli wybrać kandydatów zarówno na stanowisko burmistrza, jak i Rady Gminy, jak i Rady Powiatu właśnie z listy Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję.
Szanowna Pani Minister, Panie Starosto, Szanowna Pani Radno, startuję z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Jednak ci, co mnie znają, wiedzą, że samorząd działa ponad barwami politycznymi. Przez 30 lat współpracowałem z lokalnym samorządem i wszyscy dokładnie wiedzą, z tymi, co współpracowałem, że ludzi integruję ze sobą, że cel jest jeden wspólny. To, co tu się dzisiaj padło. Nasza mała ojczyzna, czyli Wschowa, jest warta Zachodu, jest warta województwa lubuskiego i musimy przywrócić jej należne województwo, należne miejsce w rankingach województwa lubuskiego. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że niestety na razie jesteśmy w tych tyłach województwa lubuskiego, ale potężne uderzenie w gospodarkę, w naszą strefę przemysłową, która mam nadzieję za mojej kadencji powstanie, przywrócenie walorów historycznych miasta, przywrócenie walorów turystycznych na terenie Lginia. To wszystko pozwoli na dynamiczny rozwój naszej miejscowości, naszych mieszkańców, na ściągnięcie inwestorów na teren Wschowy i żebyśmy się wspólnie po następnej kadencji mogli cieszyć tym, że Wschowa w Lubuskim stanowi jedność, stanowi wyzwanie, stanowi wzór dla innych powiatów i gmin. Jest to do zrobienia, jestem waszym kandydatem ponad podziałami i proszę głosować na mnie. Jestem w stanie to zrealizować. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, prosimy o głos, prosimy o głos na ludzi doświadczonych, na ludzi sprawdzonych, na ludzi, którzy w samorządzie już działali i efekty tych działań widać. Prosimy o głos na listę numer 1.